Popularny, czyli kogo najczęściej klikają w subach.
To weź... O kur... Witam was serdecznie na moim drugim kanale, jest dzisiaj ze mną Nitashi i cześć, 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 cześć.
Eluwo!
Słuchajcie, moi drodzy, koniecznie przypominam, byście zostawili suba z dzwonem. O Jezu, tutaj koń, koń, czekajcie, musi zostać koń zwalony, oczywiście, standardowo. Słuchajcie, koniecznie subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem ze względu na to, że lecimy po sto tysięcy. E, tutaj teraz będą się pojawiać wszystkie odcinki gamingowe, więc e, zróbcie to i możecie zostawić łapę w górę. No i słuchajcie, dzisiaj będziemy odbijać to, co zostało mi ukradzione.
Oh yeah.
Jak widzicie, moja wspaniała firma powoli znowu tutaj wraca. Po...
Plajtuje twoja firma.
No, splajtowała już dawno, ale teraz powoli sobie wraca. I generalnie tak, w poprzednim odcinku widzieliście, że mieliśmy pewne rozmowy z Mandziem. Więc generalnie, co się działo w międzyczasie? Zjadłem z Mandziem kurczaka pokoju.
Panowie, zjedzmy to razem. Lisu, jesteś gotowy?
Lisów, proszę, kurczak w dłoń.
E, nie mam. O, mam.
Masz.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, panowie, na zdrowie.
Dobrze, zjedzmy go razem.
Raz, dwa, trzy. Dostałem od Mandzia pozwolenie na wzięcie sobie właśnie tych e, oto wspaniałych zwierząt.
To i idę do Yoshiego zobaczyć, co tam u szanownego pana Yoshihitomayo.
Ponadto zajaraliśmy kelpa sobie z Zachą i właśnie z Mandziem, to też kelp pokoju się okazało, że coś takiego.
O tak, Elpik to jest, mmm, panie.
Kelp. I patrzcie panowie, tutaj w tym miejscu jest taka izolacja, że potężnie.
O, o ku, wow, wow!
O! Widzicie od razu!
Szybki!
Widzicie? Kelpik był walony, ale oczywiście Jawor też się musiał wtrącić. Tak czy siak, moi drodzy, słuchajcie, generalnie nie wybrałem jeszcze, po jakiej stronie konfliktu chcę tutaj być i czy w ogóle chcę, chcę, chcę być.
Oj, byczku.
Chcę być, bo tutaj, stary, dużo rzeczy się dzieje. Ja powiedziałem, że ja będę tam, gdzie nie będzie Neurachta. I dzisiaj idziemy właśnie do niego. Ze względu na to, że ten człowiek całkowicie bez kontekstu wziął moje wszystkie zwierzęta i nie wiem, co z nimi zrobił. Prawdopodobnie je przeniósł. Dostawałem od was komentarze, że właśnie powiedział, że mi je odda. I wiecie co? Nie oddał.
Nie oddał.
Nie oddał. Minęły...
Jakby ja powiem tak, minionek jedno oko ma i owce podpierdala.
No, no.
No, dziękuję.
Tak, dokładnie. Nie wiem, moi drodzy, co pokierowało tego, e, tego, tego, tego biednego człowieka, by... by naj...
Hegemona, bo zobacz, gdzie on mieszka, stary.
mm, no nie wiem, na, na, na kupie z kobla? Nie wiem.
No dobra, no to może nie hegemona, ale...
Znaczy nie wiem, co to jest, tak szczerze. Tutaj jakaś...
To jest Erebor, on mówi, że to jest Erebor.
No nie wiem, stary, no to na razie mi przypomina ścianę z kobla.
No z tej ładnie wygląda. Z tej wygląda nawet nieźle, trzeba przyznać, serio, zobacz.
No tutaj wygląda ładnie, ale no tak, no nie wiem, te wiszące w powietrzu.
No.
Ja słuchajcie, ja tutaj nie jestem, żeby, żeby oceniać przede wszystkim. Wy dobrze wiecie, że ja generalnie nie lubię oceniać ludzi. W sensie, jak ktoś jest debilem, to ja po prostu powiem, że jest debilem. Jak ktoś, e, nie wiem, e, próbuje na siłę zrobić content, to powiem, że właśnie próbuje na siłę zrobić content. I właśnie to mówię w tym momencie. E, generalnie tak, ja chciałem naprawdę rozwinąć skrzydła, bo tutaj Nitashi jest moim partnerem biznesowym, właściwie miał nim się stać. Potem jak mieliśmy wybudować owczarkę, mieliśmy naprawdę masę wspaniałych planów.
Oj, były plany, były, były.
Były plany, ale następnego dnia właśnie zalogowałem się na serwer i okazało się, że
I widzę to.
O, super. E, zalogowałem się na serwer i okazało się, że jednak moich zwierząt nie było. Witam. Przyszedł syn marnotrawny.
O.
Generalnie tak.
Proszę bardzo.
Wiesz, co jest najgorsze, stary? On okej, mógł mi tutaj dać te zwierzęta moje wszystkie i, i, i spoko, co nie?
Nie mam pojęcia.
W ogóle dam ci sześć, e, sześć linek.
A, a nie lepiej po prostu wziąć tą pszenicę?
No niby można.
No.
Ale słuchajcie, on nie zostawił mi nawet podpowiedzi żadnej, co bym mógł tutaj zrobić. W sensie, ja nawet nie wiedziałem, że one tutaj będą. Ja myślałem, że naprawdę wziął i, i zrobił z nimi coś złego. A najgorsze jest to, że ja do tych zwierząt się już przyzwyczaiłem, moi drodzy. Jakby na przykład ta krowa nazywa się twoja stara. Zapytasz się dlaczego?
Na przykład tak.
Bo, yy, bo bywam u niej często, dlatego właśnie tak ją nazwałem. Więc moi drodzy, jakby ja tutaj, jak widzicie, już nawet ponazywałem te zwierzęta. On wziął je bez kontekstu całkowicie i wyprowadził, jakby to były jego zwierzęta. A tylko i wyłącznie właściciel może wyprowadzać swoje własne zwierzęta. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, moi drodzy. Może nie jesteście farmerami, jak ja, więc mo...
Dokładnie. Widzieliście kiedyś, żeby twój sąsiad na przykład wszedł ci przez balkon do twojej chaty, żeby twojego psa wyprowadzić na spacer? No chyba nie.
No właśnie. No chyba nie. Do, dokładnie, tak się, tak się nie robi, moi drodzy. Dlatego my udamy się teraz z moimi zwierzętami e, tam, gdzie być powinny po prostu. Chodźmy nitashi w ogóle y, tędy może, co? Bo chyba tędy można tak przejść.
Tak, no tak będzie najlepiej. Chodź, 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 chodź.
Więc, więc tak, fajnie.
Tylko nie wiem, czemu oni nie chcą iść za mną, stary.
Wiesz co, bo może przez to, że to właśnie są moje zwierzęta, wiesz? Czekaj, patrz.
A, no, bez kitu, tak może być.
O, patrz, widzisz? Widzisz? Od razu.
Od razu jak zaciągnęły, dobra, jak Kelpie Kazachy, dobrze, dobrze.
Dobra. Jak <laughs> Kelp został zjarany, tak o. E, w ogóle, słuchajcie, zróbmy sobie coś takiego w ogóle, bo te odcinki z kwadratowej pojawiają się codziennie, więc e, ja...
Kelpik Zachy.
Więc, no teraz znowu codziennie.
Uuu, codziennie robisz?
Więc słuchajcie, zróbmy coś takiego jak u Nitashiego.
Super.
Nitashi, podpieprzę ci maraton, że tak powiem.
A, przepraszam bardzo, ja podpieprzyłem ci Jimiemu, przepraszam bardzo.
A to, dobra, podpieprzymy jak Boxdelowi w dwa K szesnaście. Więc moi drodzy, jeśli do końca tego dnia pod tym filmem będzie na przykład trzy tysiące lajków, ja wiem, że to jest malutko, ale no rozbujajmy ten kanał, to jutro pojawi się odcinek i, i kolejny próg to będzie o...
Tak, właśnie. Ile? Trzy tysiące?
Tak, no słuchaj, no tutaj...
Nie no, Yoshi, błagam cię, nie no, nie rób sobie jaj, chłopie.
Nie no, normalnie to wbijali po piętnaście.
Pięć tysięcy, minimum.
Minimum pięć tysięcy? No nie wiem, czy to będzie.
Jak nie będzie pięciu tysięcy, to przyjdę do was i wam psa wyprowadzę na spacer przez okno.
O, no to słuchajcie, chyba byście tego nie chcieli. Chyba byście tego nie chcieli. Mi się wydaje, że...
Jak wasz sąsiad.
Mi się wydaje, że Neuracht tutaj powinien ogólnie też zasłużyć na pewną karę. W sensie jakby... Ja już gadałem z Mandziem, ja już gadałem z Mandziem ogólnie na temat Neurachta i, i jego czynów tutaj e, w ramach, no, no po prostu w ramach robienia takich bezsensownych rzeczy.
Oj, tak, tak.
I to was ominęło, to was przede wszystkim też ominęło, ta, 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 ta cała rozmowa z Mandziem. Generalnie ja wam mogę ją skrócić, bo była bardzo długa. E, Nitashi, gdzie ty się podziewasz?
A tam jesteś.
Próbuję twoje owce, ale one nie chcą iść za mną, stary.
Dobra. No właśnie, one mają jakiś problem ze sobą. Mi się wydaje, że to ze strachu przez Neurachta jakby. W sensie mi się wydaje, że ten człowiek powinien gdzieś zawisnąć na tym serwerze, bo jakby za...
<laughs> O Jezu, nie, no nie mów tak.
Ale oczywiście w grze komputerowej.
A, w grze komputerowej, no tak, tak, oczywiście.
W grze... I w, kla... I w, I w klatce tak samo jak ja na... kiedyś na innym serwerze, na którym wspólnie graliśmy nitashi. W klatce zawisnąć w grze komputerowej oczywiście, moi drodzy.
Oj, tak, tak.
Tutaj nic, wiecie, no, no hard feelings, wiecie, o co chodzi. Generalnie tak. Gadałem sobie z Mandziem i Mandzio mi powiedział, że Neuracht powinien swoje winy odkupić. I odkupić to jest tutaj dobre słowo, ze względu na to, że no Neuracht o, oczywiście w tym momencie jest biedny. W sensie, no mnie, mnie to na przykład nie dziwi, że jest biedny. Ale, e, no, czy, no, dla, już wam wytłumaczę, dlaczego uważam, że, że, że mnie to nie dziwi. Ze względu na to, że jeśli ktoś kradnie komuś e, takie wspaniałe zwierzęta, jak właśnie krowy i owce, to raczej świadczy to o, o biedzie, nie dość, że finansowej, to jeszcze intelektualnej, ze względu na to, że dobrze wiemy, moi drodzy, że jakby zwierząt nie powinno się kraść. I jakby tutaj nie ma, no nie ma w ogóle dyskusji ze mną. No jakby, no po prostu, zwierząt się nie kradnie. To jest zasada numer jeden i tutaj nie, nie ma co, tutaj nie ma co po prostu. Jakby możecie ukraść, nie wiem, mi przyjaciela, możecie ukraść mi starego, ale zwierząt mi nie możecie ukraść po prostu.
O, proste.
E, tak, proste. Proste i logiczne, moi drodzy, tak mi się przynajmniej...
Tym bardziej, że kradną ci zwierzęta, tak naprawdę kradnie ci się biznes, no nie oszukujmy się, no.
Dokładnie tak, dokładnie tak. W momencie, kiedy ja nie grałem na serwerze, to ta osoba po prostu do, przyczyniła się do tego, że mój biznes niestety, ale zbankrutował na ten czas. E, ja co prawda mam pieniądze w tym momencie, ale to ze względu na to, że w, w, używacie tej aplikacji Kwadratowej Masakry i mnie tam subujecie przez, przez tą aplikację i, e, i to jest spoko, nie?
Swoją drogą polecamy.
Swoją drogą polecamy. Ja nie wiem, czemu na tej aplikacji, e, jeśli chodzi o popularność, to ja jestem tak nisko. W sensie... W sensie tam dali wedle subów, a jestem bardzo nisko. Nie, nie rozumiem, naprawdę, nie, nie rozumiem. W sensie...
Nie, tam dali wedle popularności, to mi się wydaje, że wedle właśnie klikania tych subów.
A, okej. To lećcie tam.
Rozumiesz, o co chodzi? Że kto jest najbardziej popularny, czyli kogo najczęściej klikają w subach.
To, le... to weź... O kur... Stary, proszę cię, wylej mi coś, wylej mi coś. Wpadłem w Wojda.
Mordo, mam złe wieści.
Wpadłem w Wojda.
To jest dwudziesta kratka, nie zdążyłeś się wylogować.
Naprawdę?
No, nie zdążyłeś. Miałeś przy sobie jakiś set?
No miałem jakieś diamentowe gówna. No nie, no dobra, stary, słuchaj, no powiem ci tak, trzeba wziąć konsekwencje. Moi drodzy, ja wam w tym odcinku pokazuję, że trzeba myśleć, po pierwsze, po drugie trzeba brać konsekwencje za swoje czyny. Dlatego, moi drodzy, znicz w komentarzu w tym momencie.
<laughs> Dlatego skaczę do Voidu.
O nie, biedny Yoshi.
Słuchajcie, no niestety, coś się kończy, coś zaczyna i proszę nie rymować w komentarzu. A, ale to nic nie dało. Śmieszne, że buraczek do mnie mówi kielecki.
Czemu tak mówi?
No bo majonez.
Aha, ma... o Jezu, o.
<laughs> Ajajaj, dobrze, słuchajcie, w takim razie była rozmowa z Mandziem. Mandzio powiedział, że jeśli rzeczywiście Noirak przyczynił się do... Plus za wejście, honor i tak dalej. Dziękuję. Generalnie tak, Noirak za swoje, swoje tutaj czyny odpowie przed Sądem Najwyższym, to raz. Po dwa, będzie musiał zapłacić mi, aczkolwiek Noirak jest aktualnie bez pieniędzy, więc um, no tak naprawdę, moi drodzy, będę musiał poczekać, zanim on odkupi swoje winy e, pie- z pieniędzmi.
Uuu.
Ja od niego nie chcę niczego. Mi się wydaje, że to jest najlepsza tutaj możliwa opcja. Idzie za mną Creeper, stary, mógłbyś mi tutaj pomóc, bo jak wysadzi mi zwierzęta, to będzie źle, niedobrze i będzie ała. O nie, krówka dostała! Ale dobra, Nitashi uzna.
Dobra, stary, czym jest jedna krowa w obliczu takiej tragedii?
Dobrze, to, to prawda. No i właśnie, wracając, z Mandziem rozmawiałem i jakby Noirakta czekają konsekwencje w związku z tym, że przyczynił się do upadku tak naprawdę paru biznesów, które były prowadzone dzięki tym zwierzętom, moi drodzy. Więc nie bójcie się. Będzie kosa. Będą, będą, że tak powiem... A what? Czemu mam lagi tutaj w tym momencie na tym czanku obsranym?
Oj, nie wiem.
Dobra, chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Przy pomocy karambita.
Przy pomocy karambita zrobić...
Grzebie w twoich kichach.
Tak, tak to będzie robione. E, więc jakby, e, słuchajcie, no biznes musi trwać dalej. Owce nie chcą za mną iść w ogóle. Stary, może...
Ej, no coś się odwaliło, stary.
Mo, mo- możemy linek użyć, tych, które ci dałem?
Trochę pochodziły i już nie chce im się.
To może...
Mhm, dawaj, let's go.
Znaczy ja, by, ja straciłem swoje linki jakby podczas...
Dam ci trzy, trzymaj trzy sztuki.
Dzięki, dzięki. Podczas tragedii, nie? Jakby, no wydaje mi się... Yoshi, ty zabrałeś te swoje owce stąd? Nie, same uciekły.
Yoshi, wolisz bardziej owce, czy wolisz bardziej krowy?
E, krowy myślę, bo jakby... No.
Krowy wolisz bardziej?
No, dasz mi, dasz mi tego? Dasz mi linkę?
Tam, tam leżą, tam leżą, tam.
O, tam, tam, tam. O, widzę, widzę, widzę. Widać...
Dobra, to wziąłem ci dwie krowy i jedną owcę.
Widać po rozwalonym płocie.
No to skoro się... <laughs> To po co on się pyta, skoro widzi?
<laughs> Nie wiem, no słuchaj. Niektórzy to tak mają już, że widzoma się pytają. X D. <laughs>
<laughs> I ten uśmieszek, o nie, nienawidzę tego uśmieszku.
Moi drodzy, część zwierząt wraca w tym momencie do domu, jak widzicie. Jakby ten odcinek był bardzo taki, no nie wiem, łapiący za serce. No mnie złapał, nie wiem jak was. No, generalnie jeśli złapał cię odcinek za serce, to zostaw łapkę w górę. Jeśli złapał cię za coś innego, to ciesz, to ciesz się, że nie musisz robić tego sam albo sama, nie wiem, nie znam się.
<laughs> To zostaw suba.
Generalnie tak, ja sobie przywiążę te zwierzaczki tutaj. Poczekamy jeszcze może tutaj na Nitashiego, nie wiem gdzie on się znajduje w sumie.
No nie wiem czemu, ale te moje strasznie wolno idą, stary.
Tak? Wolno idą.
Koszmarnie.
Dobrze. Słuchajcie, moi drodzy, w takim razie e, grunt, że dowiedziałem się, że moje tutaj zwierzęta żyją, że mają się, no niezbyt dobrze, ale już teraz będzie oczywiście wszystko dobrze. Goni mnie Creeper, dlatego to jest idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek, więc dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Wbijajcie do Nitashiego e, discord kropka g g slash yoshi i pamiętajcie, że e, siedząc teraz w ogóle i gadając na moim Discordzie, dostajecie siurcoiny, za które możecie kupić sobie paysafe cardy i, i nawet konsolę P S cztery sobie możecie wziąć.
O, dziękuję, dziękuję.
Więc polecam serdecznie i cześć!
Pa, pa.